Czym właściwie jest WIBOR i dlaczego zainteresował się nim Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej? WIBOR to ogólna nazwa różnych wskaźników oprocentowania pożyczek na krajowym rynku międzybankowym. Mówiąc w dużym uproszczeniu, banki, biorąc pod uwagę to, na jaki okres i po jakiej stopie są sobie skłonne pożyczać nawzajem pieniądze, ustalają oprocentowanie pożyczek i kredytów dla swoich klientów. W jaki sposób WIBOR wpływa na ratę kredytu hipotecznego czy leasingu opartego o ten wskaźnik? Oprocentowanie np. kredytów opartych o ten wskaźnik składa się z dwóch czynników: marży banku i zmiennego WIBOR-u. Jeżeli wskaźnik WIBOR idzie w górę, wówczas i oprocentowanie raty kredytu wzrasta. Jeżeli WIBOR maleje, rata kredytu również maleje. Dlaczego zatem WIBORem w ogóle zainteresował się Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej? Otóż Sąd Okręgowy w Częstochowie, rozpoznając sprawę przeciwko PKO BP, skierował do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej cztery pytania prejudycjalne. Dotyczyły one m.in. tego, czy unijna dyrektywa w sprawie nieuczciwych warunków w umowach konsumenckich pozwala na badanie tych postanowień umowy, które odnoszą się do wskaźnika WIBOR. Jeżeli masz produkt kredytowy oparty o wskaźnik WIBOR, śledź uważnie tę sprawę. Jej wynik może mieć duże znaczenie również dla Ciebie.